Miasto czeskie Budejowice. Tam odbyła się taka nie droga krzyżowa, ale taka też
Super Express. A pani gdzie ma maseczkę?
taki marsz, jak Państwo widzą,
Marsz.
ludzi w maskach z takimi drewnianymi pałeczkami, które mają odpędzać zło.
No, a gdzie ma pani maseczkę?
W zeszłym roku ten marsz, który jest znakiem rozpoznawczym właśnie, właśnie czeskich Budejowic, się nie odbył.
Zło?
W tym roku zdecydowano się na bardzo e, skromną jego oprawę, ale jednak to, to odpędzanie zła uznano, że może jednak się przydać.
Święta dwa tysiące dwudziesty pierwszy. Zobaczmy, jak przestrzegają.
Szkoda, że w tamtym roku nie odprawiali tego rytuału, to może by te święta były normalne już.
Szkoda to, jak wół do studni nasra.
Prawda?
Dokładnie, może wcześniej by się pandemia zakończyła.
Trochę późno. <laughs> Wcześniej by się zakończyło od, odganianie zła. Arleta Wojt.
Zakończyliśmy tymczasem przegląd tych informacji z zagranicy.
No, i nie macie maseczek.
Arleta Wojciech.
Bardzo Ci dziękujemy, Arleto.
Dziękujemy.
Bardzo ciekawe informacje.
Jesteście z siebie dumni? Dumni jesteście?
A teraz wracamy do kraju. Oczywiście w, w Polsce Wielka Sobota zgodnie z naszymi narodowymi tradycjami.
No.
Pytanie, jak pandemia wpłynie na przebieg świąt.
Naszymi? Waszymi? A nie moimi?
Tego dnia wierni trwają przy grobie pańskim, rozważając mękę i śmierć Chrystusa i oczekują na zmartwychwstanie.
To co roku go zabijacie?
A zgodnie z polską tradycją tego dnia święcane są pokarmy na stół wielkanocny.
Katolicy biorą młotek,
Ze względu na pandemię biskupi w Polsce wskazują, że tradycyjne błogosławienie pokarmów może zostać zorganizowane tylko pod pewnymi warunkami, a zalecane jest, aby pobłogosławienie pokarmów odbywało się poza świątynią, na przykład na placu przed kościołem lub terenie.
gwoździe.
Pańskiego.
W okresie świąt wiele mówimy o pomocy. Caritas od wielu lat, szczególnie właśnie w okresie świątecznym, pomaga najbardziej potrzebującym.
Tak.
Kolejny raz udało się zorganizować paczki z żywnością na święta wielkanocne.
Z maseczkami.
Ania Nowakowska jest w siedzibie wrocławskiego Caritasu. Dzień dobry, powiedz, do ilu osób w tym roku trafi ta pomoc?
Dzień dobry, Aniu.
Dzień dobry. Rzeczywiście od wielu lat Caritas pomaga osobom najbardziej potrzebującym, zwłaszcza
Do ilu osób dzisiaj trafi COVID dziewiętnaście?
To będą noce zimne, mroźne, poranki także mroźne. Jutro, kiedy się Państwo w niedzielę obudzą, to będziemy mieli za oknami minus dwa, minus cztery stopnie o poranku i dopiero potem się zrobi cieplej. W poniedziałek rano od minus jednego do minus trzech stopni. Także nie najcieplejsze dni i mroźne noce przed nami. A z Białegostoku przeniesiemy się teraz do naszych południowych sąsiadów, Czesi.
Ciekawe, czy pan ma maseczkę. No jak zawsze, jak zawsze w maseczce.
Społeczeństwo zlaicyzowane, ale tam także tradycje wielkanocne wciąż są żywe.
Dystans, dezynfekcja. Fajnie by zaczynał się program, jakby gość zdezynfekował ręce.
Między innymi w czeskich Budziejowicach Co roku w ramach Świąt Wielkiej Nocy odbywał się przemarsz kierujących taczkami.
Powiedział o tym, że nie jest celebrytą, że on też powinien nosić.
Taczki hałasują niemiłosiernie i ten hałas w myśl czeskiej tradycji to symboliczne wypieranie zła.
Taczki, o. No.
To wydarzenie, ten przejazd z taczkami w czeskich Budziejowicach organizowany jest, jest co roku w Wielki Piątek.
Pasuje do dzisiaj.
W dwa tysiące dwudziestym się nie odbył ze względu na pandemię. W tym roku władze zgodziły się na przejazd taczek, ale z dystansem i w maseczkach.
No, tak jak ty masz, nie?
Staramy się stosować do obostrzeń pandemicznych. Chcieliśmy maszerować w maskach, co jest symbolem w każdym roku, ale nosimy też maseczki ochronne.
Staracie się, czy się stosujecie? Bo to jest różnica.
Procesję tworzą maszerujące pary prowadzące taczki. Zachowany jest także odstęp, więc nie możemy być bliżej niż dwa metry od siebie.
Napiszcie sobie COVID dziewiętnaście na plecach.
Ten marsz i dźwięk grzechotania mają symbolizować między innymi wypędzanie zła.
Zła? Czyli uważacie kogoś za zło? Czyli go dyskryminujecie? Wy jesteście dobrzy, a tamci są źli, tak?
Nieważne, czy mieszka w budzie dla psa, czy nie mówi po polsku. Dla niego i dla wolontariuszy z Lublina to cały czas owca, którą trzeba odnaleźć.
Tak? Odnaleźliście? Gdzie maseczka?
Uszy małe?
Gdzie maseczka?
Czy to uszy duże? Wszystkie potrzebują właściwej pielęgnacji i higieny. Dlatego ja i moja rodzina stosujemy.
Za tym płotem was nie dorwie.
Maseczki nosimy.
Radzę wam go unikać. Największy koński zakapior na całym Dzikim Zachodzie.
Nasza kuchnia jest idealna, proszę do niej wrócić.
O, maseczka. Zobaczcie. Ideał kobiety. Ona tak porozpieprzała?
Powiedziałyśmy, że jak ktoś wejdzie na kuchnię, ktoś, kto ma o tym, o tym pojęcie, co ma być na tej kuchni, czego ma nie być, musi zrobić porządek po swojemu. Szyby są, kuchenka jest. Najważniejsze. Resztę sprzątamy i wiemy, co jest potrzebne, co nie. No to chyba nie.
Tymczasem w magistracie pojawia się zaproszona przez Magdę Gessler pani z koła gospodyń wiejskich, w dodatku z koleżankami.
Dobry wieczór. Miło mi bardzo.
I bez maseczek.
Dobry wieczór. Dobry wieczór. Dobry wieczór. Dobry wieczór. Ten na zaplecze i tyle.
W walce z epidemią nie ma i nie było łatwych rozwiązań.
O!
Ale nasz rząd bierze za nie wszystkie odpowiedzialność.
Przecież to nie jest ten pan, który odwołał koronawirus przed wyborami?
Za te, które ochroniły nas przed pierwszą falą, za te, które pozwoliły uruchomić ponad dwieście miliardów złotych wsparcia dla firm i pracowników oraz za te, które pozwoliły uratować sześć i pół miliona Polaków przed bezrobociem.
Polacy zrobili wybory w pandemię? A gdzie maseczka?
Ale odpowiedzialność ponosimy również za te decyzje, które okazały się błędne. Przez ten rok wielokrotnie jako Polacy daliśmy sobie
Właśnie! Zjebaliście w chuj.
I wyręczam we wszystkim. Nie wiem, czy umie sam pościelić łóżko. W wolnym czasie lubię majsterkować i bawić się z kotami.
Jak pomóc osobom starszym? Pamiętaj, masz prawo przekazać jeden procent swojego...
You're overthinking this. Either wear the jersey or get off the field.
You need to tell me what happened to your...
Kolorem symbolicznie chciałam swą wdzięczność okazać.
No ale niech pani powie w końcu.
Miast. I my o tym wiemy, chociażby nasza jadłodajnia, która przed pandemią wydawała około pięciuset posiłków, nagle w marcu ubiegłego roku, dosłownie z dnia na dzień, z tych pięciuset zrobiło się sześćset trzydzieści i to jakby trwa do dzisiaj. Cały czas te, tych posiłków tyle dziennie, tylko w tej jednej jadłodajni wydajemy.
Dziękuję bardzo. Rzeczywiście pandemia zmieniła naszą rzeczywistość, zmieniła codzienność. Osób potrzebujących jest coraz więcej. No ale właśnie dzięki Państwu, dzięki Państwu wsparcia jesteśmy w stanie przygotować paczki.
Roznieść koronawirus w święta jeszcze więcej, a po świętach zamkniemy was w gettach domowych.
Ile dat określony, jaki kolor mają określony.
Powiemy, że to wasza wina i będziemy wciskali wam kity jak zawsze.
Jeżeli chłopak dostał od dziewczyny żółte jajko, to wiedział, że nie ma
Ludzie ludziska. No, taka ten, chciałem wam pokazać, co leci w telewizji. No. Super.
Przylaszczka czy sasanka?
A gdzie maseczka? Ta.
Drozd czy szpak? Wiosną wszystko się budzi i budzi się ciekawość wszystkiego.
Maseczka czy COVID dziewiętnaście?
Dlatego